I said there's a soul, soul, a soul storm.
Witam! Z tej strony Ognisty.
Witam wszystkich, z tej strony PROdexti.
Cześć!
Dzisiaj jest ze mną rzofi.
I Ognisty
Cześć, witajcie! Jest też ognisty mój kolega!
z klasy. Dzisiaj pozwoliłem mu nagrać z nami odcinek, bo dał mi batona w szkole.
Witam.
Dobra. To będzie eskapik.
Więc ja przeczytam zasady.
Dobra.
Pierwsza zasada. Nie używaj modów ani komend. Druga zasada. Graj na poziomie P A C full. Pokojowy.
Peaceful.
Trzecia. Nie zabijaj zwierząt. Czwarta.
Zwierzat, ej!
Słuchaj,
Czytaj zasady.
słuchaj poleceń, które będą napisane.
Robię escape. Czyli przejść na teren trzeba oglądać.
Piąte. Zabij więzienie ma ukrytych skrzyń.
Spaliwo kanciastego fortego. Ej.
Szóste. Nie oszukuj. Powiedziałem. Siódme.
Mapa jest zabroniona dla wielu graczy. Ej, dobra.
Do diamenty, złote jabłka i bla...
Ja idę.
Jeżeli ci się podoba mapa, subskrybuj.
Rzofi, jak ty idziesz? Ej, taką głowę mam
Yy,
A to się opuszcza kamerę?
spłaszczoną.
Którym tu się opuszcza kamerę?
Pole minowe, czytaj? Glowstone?
Ej, ja mam pomysł, patrzcie.
Ej, ej,
Spać.
Ojejku!
spadłem! Ej!
Nie, chłopaki!
Ja...
Ej!
Nie!
Nie!
Umarliście?
No.
Tak.
Ej.
No to chodźcie do mnie, gramy dalej.
Ej.
Czekaj, ja się podsadzę, o ile to się w ogóle tak da. Się podsadzę i sobie zniszczysz klocki.
Jak?
Nie. Ognisty. dwa K.
T P.
dwa K trzy. Prode.
O, i musisz, musimy tam iść.
O! Dobra. Nice.
Chodźmy. Damy radę, chłopaki.
Labirynt.
Tu się idzie.
Ale tu coś wybuchnięte.
Tu trzeba iść. Ej, daj ktoś klocki. O, wełna. Skrzynka. Jezu, ile tu tego jest. Golden Apple mam.
Ech, daj mi.
Cicho.
Ta noc.
Życie, życie jest nowelą. Chodźcie.
Ej, ej, co?
Tu coś jest.
Tu węgiel jeden!
Cobblestone.
Mam węgiel!
Co mam zrobić?
Ej, Jeżu, skrzynka tam. Ej.
Dobra, rozwalamy te drzwi.
No, co to?
No i się nie da.
Chodź okna.
Ej. Ej.
Jejku.
Puste.
Co tu jest?
Ta gra jest głupia.
Ale rzeczy.
Ej, diamenty.
Grajmy to. Leaver. To moja skrzynka. Tu też nic nie ma. Wracamy, mam leaver. Które drzwi? Te może otworzymy, co? Albo dobra, to nic sobie, ja sobie te otworzę.
Rzofi jeszcze niszczy.
Skrzynka, mam, mam fishing rod.
Ja muszę to zniszczyć, żebyśmy mogli mieć otwartą.
O!
O, drogę mamy otwartą.
Dobra.
Ej, ja...
Aby tu wejść, musisz znaleźć dźwignię.
Race.
A.
Ej, tu pa, tu po wybuchu!
Mam...
Czekaj.
Patrz!
Jak jest z córką pana Kraba?
Ojejku!
Jest.
Padłem.
Wieloryb.
Jest.
Po...
Co jest?
Jeżu!
Idziemy?
Ej, spadłem!
Coś tu.
Ej, coś nie działa.
O, chłopki.
Nie bój się, ja podłożę redstone.
Ej, PROdexti!
Ej, tu
O nie.
Prodek...
się chyba rozwaliła mapa.
Coś mam...
Mam domek, żebyśmy mogli jakkolwiek w ogóle tutaj zamieszkać.
Pomóż nam! Jesteśmy w uwięzieni. Rzofi!
Gdzie jesteś?
Ej!
Odsuń się, nie mogę spać.
Nie bój, nie bij, skaczemy! Skacz!
Okej. Tu Rzofi!
Jeju.
Rzofi!
Rzofi!
Nie wiem. A tutaj jesteście.
Rzofi!
Rzofi! Wykop nam! Nie wskakuj tu! Nie! Kop jeszcze!
Rzofi jeszcze!
Jeszcze jeden! Dzięki! Dobra, poradzimy sobie teraz.
Dobra, chętka.
Ma...
Wędka macie jeszcze. Macie.
Dobra.
Ej, idę, ło idę łowić owce!
Wiecie,
Ej, tu idziemy? Chodźcie, tu coś jest.
wiem łowić owce?
Tu coś jest! Jakiś parker, a nie, to, to tam nie idziemy, ja nie
O, owce łowić.
Nie mogę łapać owce.
idę.
<laughs> Na smyczy jest.
Fajna zabawa.
Zobacz, na smyczy.
Fajna zabawa.
<laughs> A tak w ogóle, a tak w ogóle to Rzofi,
Ej, gdzie jest?
Fajna zabawa.
Rzofi to jest dobry z matematyki.
Ej, co ty robisz? Dajcie!
Słucham?
On jest z matematyki dobry.
Chodźcie! Nemo free!
Ja dostałem piątkę dzisiaj.
Chodź! Nie!
Wezmę sobie Żofiego na smycze. Rzofi.
Ej, ta, ta krowa warczy! Ona ma chorobę ciepłych krów!
Ej, Prodek.
Oj, Rzofi, halo!
Rzofi. Ej, chyba mu urwało połączenie. Rzofi. Rzofi. Halo.
Ej,
Halo, słychać mnie?
Nie. A tak w ogóle to znaleźliśmy wioskę z nochalami.
nie!
<laughs> Ej, gdzie są nohale? Są nohale! Łysiaki! <laughs>
Piątka, kiedy...
Wezmę sobie na smycz jednego. Ach, mam na smyczy.
Tosiek!
Ej, nie bij!
Czeka!
<laughs> Ej, on do jakiego sznurka jest przyczepiony.
Pokój tego jamnika!